iPhone szesnaście Pro Max, czyli marzenie wielu osób, a ja tymczasem prześwietlam go w poszukiwaniu wad i zalet. Niby taka sama tytanowa ramka co w poprzedniku, ale ta dużo mniej się brudzi.
Wspominam iPhone'a piętnaście Pro Max jako strasznie brudzący się telefon, szczególnie w zakresie tytanowej ramki. Tutaj też jest większa tendencja niż w przypadku zwykłego aluminium, ale jest bardziej kulturalnie i ramka już się zwyczajnie nie lepi, co było poprzednio trochę fuj. Na froncie mamy szkło hartowane od Corning, robione na zamówienie Apple. Z tyłu sytuacja jest podobna z tą różnicą, że jest ono matowe. Wygląda to solidnie, ale na front trzeba uważać, bo ma tendencję do przecierania się w kontakcie z innymi przedmiotami, co po moim egzemplarzu wybitnie dobrze widać. Dodatkowo szkło hartowane jest po prostu tutaj potrzebne. Ramki dookoła ekranu są małe, bardzo estetyczne, a ekran jest płaski. O nowym przycisku spustu migawki już wypowiadałem się w teście iPhone'a szesnaście. Pomysł nie jest zły, ale wykonanie jest słabe ze względu na umiejscowienie go na obudowie. Po prostu trudno do niego sięgnąć, także ta ergonomia skreśla go na starcie. iPhone szesnaście Pro Max ma certyfikat wodoodporności I P sześćdziesiąt osiem i przycisk akcji, który domyślnie służy do wyciszania urządzenia, ale można go dowolnie zaprogramować. Zatem szesnaście Pro Max jest bardzo dobrze wykonanym smartfonem, tylko ta nowość trochę psuje całokształt.
Oczywiście nikt na siłę nie każe wam na szczęście z tego korzystać.
Poprzednio używałem iPhone'a szesnaście z sześćdziesięciohercowym ekranem i przejść na szesnaście Pro Max, który ma sto dwadzieścia herców, to naprawdę przepaść. Tegoroczny Max ma jeszcze większy ekran niż poprzednik. piętnaście Pro Max mógł pochwalić się przekątną sześć i siedem dziesiątych cala, a tutaj jest aż sześć i dziewięć dziesiątych cala. Jest on ogromny, ale do czegoś w końcu nazwa Max zobowiązuje. Osobiście wybrałbym zwykłego Pro, ale doskonale wiem, że jest popyt na duże smartfony, no i to rozumiem. Tutaj mamy ekran L T P O Super Retina X D R O L E D i różnica między zwykłą szesnastką leży w akronimie L T P O. Chodzi tutaj o zdolność schodzenia do częstotliwości jednego herca, żeby oszczędzać energię. Poza tym to dalej fantastyczny ekran pod względem kolorów, który dodatkowo ma ekran zawsze włączony w kolorze, czyli towarzyszy nam efekt jakby ciągle włączonego ekranu. Nie zżera to dużo energii z tego, co porównywałem z czarnym ekranem zawsze włączonym, więc spokojnie można z tego korzystać. Zmierzyłem na bielach dwa tysiące sto pięćdziesiąt nitów, nie jest to żaden rekord, wynik po prostu przyzwoity.
Mamy w tym modelu procesor A osiemnaście Pro, w podstawowej szesnastce jest po prostu A osiemnaście. Różnice między tymi procesorami, jeżeli chodzi o wydajność, nie są jakieś wielkie, natomiast wersja Pro dużo lepiej poradzi sobie ze sztuczną inteligencją.
W Antutu uzyskałem milion siedemset trzydzieści dwa tysiące punktów, iOS więcej ramu na ten moment nie potrzebuje, dzięki swojej optymalizacji ma się rozumieć. Podstawowy Max ma dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, jest też wersja pięćset dwanaście i też jeden terabajt. W moim przypadku nie było problemu z nadmiernymi temperaturami.
Częściowo powiedziałem o nowościach w iOS osiemnaście przy okazji iPhone'a szesnaście, ale dzisiaj kontynuuję ten temat. Przypominam, mamy nowe motywy i możliwość barwienia ikon, jak i ich ustawienie w dowolnym rozłożeniu. Możecie ustawić widgety na ekranie blokady, a widgety na ekranie głównym da się grupować. Jest też nowy panel kontroli z przewijanymi pulpitami. Mamy po staremu Dynamic Island i jak widać coraz więcej aplikacji z nim współdziała. Mamy nową aplikację gromadzącą wszystkie hasła do aplikacji stron W W W czy Wi-Fi i tam możecie te wszystkie detale podejrzeć. Apple ma sporo nowych rozwiązań A I, ale one są dla nas na ten moment niedostępne i najwcześniej dostaniemy je na wiosnę dwa dwadzieścia pięć. Także ten temat jest do pominięcia na ten moment. Nie zauważyłem żadnych błędów w tym iOSie, także całe szczęście. Bardzo lubię ten mały smaczek dodatkowej animacji przy krawędzi ekranu w, w momencie, gdy wciskamy któryś z fizycznych przycisków. To jest takie smaczne. Telefon działa szybko, płynnie, a wsparcie co najmniej pięcioletnie powoduje, że to telefon na lata. Odblokowanie jest standardowe dla iPhone'ów, czyli mamy po prostu Face I D wspierane przez system podczerwieni i mapowanie naszej twarzy w trzy D. Dzięki temu jest to bezpieczna technologia nawet do uwierzytelnienia aplikacji bankowych. Działa to dobrze po zmroku, pod kątami, zatem można na tym polegać. Skanera linii papilarnych po staremu nie posiadamy.
Uwielbiam dźwięk serwowany przez iPhony, one naprawdę potrafią grać i trudno znaleźć równie dobre muzycznie smartfony.
Apple potrafi wytworzyć tyle basu z takiego małego głośniczka i to jest coś wyjątkowego dla smartfonów. Przez małe głośniki trudno uzyskać jest taką głębię właśnie przez brak niskich tonów, a iPhony na to nie cierpią. Świetny zatem jest ten zestaw audio do słuchania muzyki, oglądania filmów czy grania w gry. Jacka trzy i pół milimetra nie mamy, ale przy pomocy przejściówki możecie normalnie skorzystać ze słuchawek przewodowych. Na słuchawkach bezprzewodowych jest bardzo dobrze, a haptyka, czyli wibracje w tym iPhone'ie są po prostu kapitalne. Jabłko jak zawsze oferuje bardzo dobrą jakość połączeń, ale w wielu miejscach, gdzie inne telefony były w zasięgu, to iPhone niestety pokazywał próbę łączenia satelitarnego, bo nie łapał zwykłego zasięgu. Często też gdzie inny smartfon również z kartą SIM od Play miał zasięg pięć G, to iPhone na przykład pokazywał L T E albo i trzy G. Także z tym zasięgiem to jest średnio. W Play działa Wi-Fi calling, mamy płatności telefonem, pięć G, obsługę eSIM, także mamy wszystko, co potrzeba. Szkoda, że w Polsce nie działa klonowanie ekranu iPhone'a na MacBooku. Jest to funkcja, którą w sumie wymyślił kilka lat temu Huawei. Bateria w tym modelu ma cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć miliamperogodzin, a to wyraźnie więcej niż wariant Pro, a tym bardziej w bazowej szesnastce. Uzyskiwałem wyniki w granicach od siedmiu do dziewięciu godzin pracy na ekranie, czyli no wow, przy kolorowym ekranie zawsze włączonym bliżej nam do tej dolnej granicy, a przy włączonej tej funkcji i pracy przede wszystkim na Wi-Fi możemy myśleć o dziewięciu godzinach. Pełne ładowanie jest jeszcze słabsze niż rok temu, bo bateria jest większa, a moc ładowania no jest taka sama. Zatem od zera do stu procent ładowanie zajmie Wam dokładnie dwie godziny.
Wynik fatalny jak na dzisiejsze czasy. Mamy dwudziestopięciowatowe ładowanie indukcyjne MagSafe, a jeżeli korzystacie z uniwersalnej ładowarki, to moc spada do piętnastu watów. Zestaw aparatów mamy praktycznie niezmieniony jak w poprzedniku. Jest taki sam główny sensor o rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu i dwunastomegapikselowy peryskopowy teleobiektyw z zoomem pięciokrotnym optycznym i stabilizacją optyczną.
Ta zmiana to nowy szeroki kąt o rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli w miejsce starego, leciwego dwunastomegapikselowego sensora, także zobaczmy, co się zmieniło.
Mamy teraz więcej ustawień aparatu z profilami kolorystycznymi, ale trybu Pro dalej próżno szukać. Teraz w smartfonach jest duży nacisk na przetwarzanie zdjęć przy użyciu sztucznej inteligencji i coraz trudniej jest uzyskać naturalne, nawet zaszumione detale po dużym przybliżeniu. Nawet na większym zoomie Apple nie korzysta z tych myków, powodując, że te foty są najnaturalniejsze na rynku, ale z drugiej strony zoom nie jest powalający. Przybliżenie dwukrotne jest zauważalnie słabsze pod kątem detali niż pięciokrotne, ponieważ ono pochodzi z dedykowanego teleobiektywu, a przycięty kadr z głównej matrycy nie jest jakoś turbo przetwarzany, dlatego przybliżenie do pięciokrotności nie jest jakieś super na tle konkurencji. Pięciokrotność z kolei jest bardzo szczegółowa, ostra i pełna detali. Dziesięciokrotny zoom nie jest bezstratny, to na pewno, a maksymalny, dwudziestopięciokrotny już ma dużą utratę jakości. Szeroki kąt jest szczegółowy, ostry, ale o dziwo ma niższą saturację i kontrast niż główny obiektyw, a to nietypowe dla Apple. Max ma szybką migawkę, dlatego rejestracja ruchu nie jest mu straszna, jest też super tryb makro, jak i portretowy na wybitnym poziomie. szesnaście Pro Max jest mistrzem kadru nocnego, takiego miejskiego. Wygląda to pięknie w nocy, naturalnie, plastycznie, technicznie jest super i co ważne, nie widać chamskiego przetwarzania tych zdjęć. iPhone trochę gubi się w większej ciemności, bo wtedy robi się tak trochę dziwnie jasno w kadrze, naświetlanie nie jest długie, a foty na zoomie są ok, choć teleobiektywu nie nazwałbym topowym do zadań nocnych. Za to topowy jest ten iPhone do nagrywania filmów. Płynne przełączenie się między obiektywami nawet w trybie filmowym czy slow motion to jest po prostu show. Kapitalna stabilizacja, mega szczegółowe filmy, piękny i celny efekt bokeh, również dla aparatu selfie nagrywającego w cztery K, no za dnia jest mega, również na teleobiektywie. W takich dziennych warunkach nie ma lepszego sprzętu do nagrywania filmów i spokojnie można nawet półprofesjonalnie wykorzystywać takie klipy. Gorzej jest po zmroku. Szeroki kąt to w ogóle odpada, bo to co teraz widzicie to nie za bardzo się do czegokolwiek sensownego nadaje, a teleobiektyw wyraźnie szumi. Jeżeli kadr jest doświetlony chociażby odrobinę przez jakieś, nie wiem, neony uliczne czy lampy, to wygląda to zgoła inaczej, lepiej.
Aparat do selfie ma dwanaście megapikseli i co rzadkie w tych obiektywach ma autofokus, a nawet optyczną stabilizację obrazu. Jakość samopstryków jest świetna, z piękną plastyką, kolory tendencyjnie są ciepłe, ale to norma dla iPhone'ów. Bardzo bogate są szczegóły, mało jest szumu. Do zdjęć i filmów ten obiektyw jest naprawdę mega.
W przeciwieństwie do iPhone'a szesnaście tutaj nie mam za bardzo do czego tak naprawdę mocno się przyczepić. Wiadomo, pewne rzeczy mogły być lepsze, szczególnie to ładowanie. Nie wiem, czemu Apple tak uparcie stosuje ten wolny standard ładowania i dwie godziny pod ładowarką to jest dramat. Natomiast, e, biorąc pod uwagę ekran, aparaty, wydajność, e, przede wszystkim to, że mamy sto dwadzieścia herców, a nie sześćdziesiąt tak jak w iPhone'ie szesnaście, e, wszystko jest naprawdę cacy. Filmy to jest po prostu bajka, jeżeli chodzi o poziom smartfonowy, nad, nad powiedziałbym, że trochę wyżej niż smartfonowy. Tak można określić to, co serwuje iPhone szesnaście Pro Max. Jeżeli macie fanaberię wydać tyle pieniędzy na smartfon, to ja mogę powiedzieć, że iPhone szesnaście Pro Max na pewno jest dobrym pomysłem, choć nie oczekujcie spektakularnych nowości względem iPhone'a piętnaście Pro Max i to może być jego po prostu największa bolączka. Dzięki, tyle ode mnie, widzimy się w kolejnych materiałach, cześć i do zobaczenia.